Drzwikenka. Co robi? Halo? Dobry? Halo? Co robi? Szczerze nie wiem, co tu robi. Ha, to jest wieszak, a ja dźwignia, jaki fej, a to jest wieszak. Ja pierdolę. Ale jażem jest normalnie wieśniak. O Boże, raczej zbyt nowoczesny już jestem, ja pierdolę. No. O Jezu, jak się go wystraszyłem! Nie straszcie mnie tak, bo jajca mi wyskakują na ryju. Aha. Oj, coś do mnie biegnie. Nie! Nie! Mam tu hełm i nie zawaham się go użyć. Dobry. Tylko że ja gram na laptopie, więc nie mogę przewracać przedmiotów. A to taki... O nie! Nie! Nie znowu! Nie! Znowu! Nie! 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 <laughs> Jak to wygląda? Dobra. Uju! Dobry. Halo? Halo? A dobra, już nie chcę nic. Może pan zamykać. Tu chyba nic nie ma. A tam dobra, w pizdu tam zostawiam to w dupie. Ale pan hełm tam leci już. Dobry. Dobra. Ha! Kurwa, gdzie wy jesteście to? Co tutaj jest? Gram już 6 minut. Stare archiwum. Oh man. Ech, to takie emocje. Podszedłem do archiwum. Stare. Na szczęście jest tu światło, nie? Więc nie muszę się martwić. <laughs> Spierdalaj z tymi zagadkami, bo mam to w dupie. Dobry. Dobry. O. Ucho. Pane robaczki! Pane robaczki! Mama, mama! Dobra, miło. Idziemy. Wow, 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 Aha! To tutaj już latarni mam. Ale dlaczego... Nie, ja sam, ale dlaczego mi tak sama postać tak kieruje na to? Aha, bo to jest latarnia. La latarnia! Tutaj jest skrzyneczka, więc otwieramy, a w niej krzesiwo, a za tyłu nas... Nic. Dobra. Dobra, może tam pójdę dalej, bo ja nie wiadomo, co tam jest, a ja tam chcę to wszystko, dobra, tam nic nie ma. Nienawidzę takich gier horrorowych. Ja pierdolę, miał być Slender, a jednak go nie ma. I za to wyszła Amnezja. Amnezja jest jeszcze bardziej pojebana niż Slender. Te drzwi się otworzą, tak? Okej, tak, dobry. Trzeba Ja pierdolę, coś mi tam 3K. O, to jest dywanik. Dywanik! Pobawimy się w piżama party. Dobra. Dobra! Nieważne! Mam już 8 minut! Dobra. No, aha, dobra, dobra, ale ja chcę wziąć oliwka.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact.
Ha.
There is a purpose. You are my final effort to put things right.
List Daniela do samego siebie, aha, dobra.
God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible.
Aleksander! Oj nie.
Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
To już brzmi źle.
His body is old and weak, and yours young and strong.
No tak, ale może mieć na przykład jakąś supermoc, jakąś wypakowaną, nie?
He will be no match for you. One last thing.
Aha.
A shadow is following you.
No cień to jest zawsze, no co, za człowiekiem nie chodzi cień.
It's a living nightmare, breaking down reality.
Zawsze jak jest słoneczko i jak we mnie świeci, to z tyłu mnie zawsze jest cień.
I have tried everything and there is no way to fight back.
A ty się nie znasz, Daniel!
You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
No, jestem w dwóch osobowościach. Super! Mam go zajebać!
Your former self, Daniel.
Zajebać chuja, kurwa. Gdzie jest tu kałach jebany, chuj jebany, kurwa! Dobra, już się nakręcam, ale dobra, to będzie w kolejnym odcinku. Wypierdolę krzesło. Yeah! Ale czuję emocje, kurna, następny odcinek chyba będzie jutro! O, nawet nie wiedziałem, że tu można wziąć. Tak przyjemnie. O, dobra, a to już będzie w kolejnym odcinku Nara, pa i czołem.